Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym odcinku porównam dla Was dwa wapki Storz and Bickel, flagowego VENTY oraz najnowszego VEAZY. Gotowi? No to zaczynamy. VENTY jest dostępny na rynku od końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, natomiast VEAZY to jest świeża sprawa, to jest nowość, on dopiero co się pojawił teraz w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a właściwie gdzieś już nawet za połową, w drugiej połowie powiedzmy. Jeśli macie wątpliwości, który z tych dwóch modeli może być dla Was lepszy, jeśli myślicie właśnie konkretnie nad marką Storz and Bickel, no to ten film być może pomoże Wam znaleźć odpowiedź na to pytanie. Zacznijmy od tego, co w tych dwóch wapkach jest podobne. Okej, no pierwsza sprawa to jest komora grzewcza. Ona w obu przypadkach jest identyczna, w obu przypadkach jest wykończona cienką warstwą ceramiki, co ma poprawiać jej smak. Ma taką samą pojemność, no i, i również w obu przypadkach jest to komora hybrydowa, w sensie system grzewczy jest hybrydowy, a komora jest do tego dostosowana, czyli oprócz tego, że przechodzi gorące powietrze przez nią od spodu, no to jeszcze dogrzewa kondukcyjnie ściankami po bokach. No i takie rozwiązanie powinno w teorii zapewniać, że to ogrzewanie jest bardzo równomierne, nie wymaga mieszania, no i ten susz jest równomiernie wykorzystany. Jeśli chodzi o jakość pary produkowanej przez te dwa modele, no to również jest ona bardzo podobna. No, ja szczerze mówiąc osobiście nie jestem fanem pary ze Storza, bo uważam, że jak na tak drogie urządzenia, w sumie powiedzmy sobie to szczerze, no to, to ta para po prostu, po prostu nie powala. Są waporyzatory, które produkują lepszą parę. Ona jak najbardziej jest w porządku, jeśli chodzi o, o to, jak działa, jeśli chodzi o to, jaką ma zawartość, że jest, prawda, czysta, bezpieczna. To wszystko jest potwierdzone nawet laboratoryjnie. Natomiast, e, natomiast po prostu ona jest taka dość e, szorstka, chropowata, powiedziałbym sucha, więc mnie osobiście e, inhalacje dłuższe, a to są waporyzatory sesyjne, więc, więc wymagają dłuższych inhalacji, po prostu męczą, jeśli są powtarzane załóżmy kilka razy dziennie. No, ale to tak na marginesie. Jakość pary pomiędzy tymi modelami jest w sumie bardzo podobna. Może w przypadku VEAZY ona smakuje troszkę gorzej niż w przypadku VENTY, ale są to bardzo subtelne różnice i, i subiektywne przy okazji. No i też przy okazji ta para wydaje mi się być trochę bardziej mimo wszystko chropowata, a z Ventiego trochę bardziej gładka. No, ale jeśli chodzi o wydajność, o to, jak ten susz jest wykorzystywany, no to chociaż e, jeśli chodzi o Ventiego, to mamy minimalnie szybszą ekstrakcję, no to skuteczność w wykorzystaniu tego suszu jest podobna i oceniam to zarówno po wyglądzie A B V, no jak i po odczuciach własnych po, po przyjęciu tego suszu w takiej samej ilości z tych dwóch waporyzatorów. Ogromną zaletą obu tych modeli jest to, że świetnie chłodzą parę, że w obu przypadkach tutaj mamy do czynienia z dwupoziomową jednostką chłodzącą, która ma w środku taką konstrukcję, że ta para ma po prostu dużo dłuższą ścieżkę do pokonania, zanim trafi do, do ustnika i w konsekwencji do waszych ust i później płuc. Więc w obu przypadkach ta para jest bardzo dobrze schłodzona. Te jednostki się trochę różnią między sobą konstrukcyjnie, ale w obu przypadkach po prostu bardzo dobrze spełniają swoje, swoje zadanie. W obu przypadkach mamy też szybkie ładowanie przy pomocy U S B C. Szybkie, na zasadzie bardzo szybkie i obsługujące ładowarki Fast Charge, czyli jesteście w stanie sobie tutaj naładować baterię w zasadzie w czterdzieści minut, no i to jest, to jest świetna sprawa. W obu przypadkach mamy też to, co jest też cechą rozpoznawalną waporyzatorów Storz and Bickel, czyli naprawdę banalną obsługę i równie łatwą technikę inhalacji, czyli możecie zaciągać szybciej, wolniej, mocniej, słabiej, a to i tak będzie działało bardzo dobrze i za każdym razem tak samo. To jest też bardzo istotne dla pacjentów, to są chyba najbardziej powtarzalne ze wszystkich waporyzatorów, czyli za każdym razem zapewniają dokładnie takie same efekty. Natomiast wiadomo, w przypadku Ventiego z racji na, na wyświetlacz ta obsługa, e, będzie jeszcze prostsza, prawda, jeśli chodzi o regulację temperatury na przykład. W obu modelach mamy ścieżkę pary z materiału P E E K, no czyli jakby nie patrzeć z tworzywa sztucznego, inni jeszcze powiedzą z plastiku. No i z tym się wiąże, e, tak zwany stolcowy terpen. Pod taką nazwą to funkcjonuje w społeczności. E, chodzi o taki charakterystyczny posmaczek, który waporyzatory Storz and Bickel mają. No i, i tak, no generalnie smak z nich, e, co do zasady ze wszystkich wapków, e, Storza jest fajny na początku samej inhalacji, a, a później jest już, e, taki nijaki. Natomiast, e, żeby on był naprawdę fajny, to to musi być pierwsze parę buszków zaraz po czyszczeniu. I wtedy faktycznie ten waporyzator, e, smakuje dobrze, ale już, e, pod koniec tej samej sesji, a już co dopiero w ciągu następnej sesji, ten charakterystyczny aromacik się pojawia. No i tutaj są różne teorie. Niektórzy twierdzą, że to jest właśnie kwestia tego, że ścieżka pary jest z plastiku, z tego materiału P E E K. To jest na marginesie mówiąc najwyższa, że tak powiem, możliwa jakość, e, plastiku, w sensie ten konkretny materiał P E E K, to jest materiał certyfikowany medycznie, w pełni bezpieczny, neutralny i tak dalej. No ale faktem jest, że waporyzatory, które mają po prostu ścieżkę pary na przykład szklaną, typu Arizery, to smakują po prostu zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Natomiast moim zdaniem, mm, jasne, chociaż smak z innych waporyzatorów będzie po prostu lepszy, to ten, e, tak zwany stolcowy terpen, e, to, to jest kwestia czego innego, a mianowicie tego, że z racji na to, że konstrukcja jednostek chłodzących jest tutaj taka, że one bardzo tą robotę robią skutecznie, ale zbiera się tam bardzo dużo kondensatu i ten kondensat, kiedy jest później podgrzewany, kiedy przepływa przez niego para, on moim zdaniem odpowiada za taki, a nie inny aromat, który towarzyszy e, tym inhalacjom, w sensie smak pary. No i wydawałoby się, że tą tezę potwierdza właśnie fakt, że kiedy ten waporyzator porządnie, porządnie wyczyścimy, w szczególności jego jednostkę chłodzącą, no to później faktycznie, kiedy rozpoczynamy tą pierwszą inhalację po jego, po jego wyczyszczeniu, zakładając oczywiście, że go porządnie przepaliliśmy, no to wtedy tego aromaciku a, nie ma, a przynajmniej ja go nie czuję. Natomiast już w połowie inhalacji, już podczas kolejnej inhalacji ten charakterystyczny storcowy smak jest obecny.
No i to, to jest e, tak naprawdę cecha obu tych modeli. No dobra, a teraz porozmawiajmy o tym, e, czym te dwa modele się różnią. No jak widzicie, gabaryty Ventiego są zdecydowanie większe niż w przypadku VEAZY'ego. VEAZY jest po prostu zdecydowanie mniejszy, bardziej przenośny, z tym się wiąże też mniejsza waga. No to wszystko jest powiązane z tym, że tutaj macie dwie baterie wbudowane, tutaj macie tą baterię pojedynczą. Do tego za chwilę jeszcze wrócimy. Jeśli chodzi o przepływ powietrza, no to VENTY kiedy ma przede wszystkim regulację tego przepływu powietrza i kiedy ustawicie sobie ją na maksimum, no to ten przepływ będzie dwa razy swobodniejszy niż w VEAZY, bo tu będzie dwadzieścia litrów na minutę, a tutaj dziesięć litrów na minutę, czyli po prostu tutaj macie lepszy airflow, tutaj trochę gorszy. No i tutaj jest jego regulacja, tak jak mówiłem. W VEAZY nie macie wyświetlacza, po prostu macie jeden przycisk, którym obsługujecie wszystko, dokładnie tak jak w Crafty, a jeśli potrzebujecie coś sobie bardziej wyregulować, na przykład ustawić dokładnie temperaturę, no to musicie już skorzystać do tego z aplikacji mobilnej. Natomiast jeśli chodzi o Ventiego, no to macie wyświetlacz, dwa przyciski do regulacji i możecie wszystko ustawić sobie z poziomu jednostki. A VENTY się nagrzewa zdecydowanie szybciej, jest to, jest to spora różnica, bo to jest około szesnastu sekund, siedemnastu versus jakieś około czterdziestu sekund, jeśli dobrze pamiętam, w przypadku VEAZY'ego. No więc różnica jest naprawdę, naprawdę odczuwalna. No, ale natomiast jest to też związane z grzałką. VEAZY posiada słabszą grzałkę niż VENTY, ma ona mniej mocy po prostu. No to się przekłada na trochę, trochę wolniejszą ekstrakcję, ale ogólne efekty nie są, nie są wcale tak bardzo różne tak naprawdę od tego, co możemy uzyskać z Ventiego. Tutaj ta grzałka ma też inną konstrukcję, tutaj ona przypomina bardziej, nie wiem czy kojarzycie te takie od Storza podkładki do koncentratów, ona tutaj właśnie wygląda dość, dość podobnie. Dobra, idąc dalej, jeśli chodzi o różnicę, tak jak wspominałem, para z Ventiego jest e, łatsza, jest delikatnie lepsza w smaku. Tutaj mamy pojedynczą baterię versus podwójną tutaj, ale też to nie jest tak, że w związku z tym tutaj macie żywotność baterii dwa razy, no bo z racji na swobodniejszy airflow i konieczność zastosowania dużo mocniejszego elementu grzewczego w związku z tym, żeby przy tym swobodniejszym przepływie powietrza być w stanie mimo wszystko ten susz skutecznie ogrzać, no to po prostu VENTY jest bardziej energożerny i, i pomimo tego, że ma tą baterię razy dwa, to to nie jest tak, że macie tą żywotność baterii razy dwa. Powiedziałbym, że, że VEAZY ma jakieś sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent żywotności baterii Ventiego. Czyli na marginesie VEAZY pod tym kątem radzi sobie dużo lepiej niż Crafty. Dobra, jeśli chodzi o, o kolejną sprawę, no to też jest ona związana z zasilaniem. W VENTY macie tak zwane pass-through charging, czyli możecie korzystać z urządzenia w trakcie jego ładowania. Oczywiście nie jest to rekomendowane, ale wszyscy wiemy, że różne awaryjne sytuacje się zdarzają. Natomiast tutaj takiej możliwości nie macie w VEAZY. No tutaj, jak wspominałem, regulacja temperatury jest z poziomu urządzenia, z poziomu jednostki, a tutaj musicie do tego używać aplikacji. No i ostatnia kwestia to jest właśnie szybkość ekstrakcji. No tutaj jest ona nieco szybsza, tutaj nieco wolniejsza, no ale to też nie jest różnica jak noc i dzień. W obu przypadkach to są waporyzatory sesyjne, czyli będziecie potrzebowali szeregu buszków pod rząd, żeby tą komorę w pełni wykorzystać. No i też nie ma sensu w ich przypadku tej inhalacji dzielić na pół. No to tyle, jeśli chodzi o porównanie VEAZY i VENTY, jeśli chodzi o ich podobieństwa i różnice. No krótko mówiąc, tutaj będziecie mieli ciut słabszą jakość pary, ciut wolniejszą ekstrakcję, ale bardziej przenośną konstrukcję, bardziej dyskretną konstrukcję, lepszą do, do użytku poza domem. No a tutaj macie maksimum tego, co jest w stanie przenośny Storz zaoferować, no ale w wydaniu trochę większym, trochę cięższym, no i oczywiście też trochę droższym. Więc tak naprawdę to jest, sprowadza się do tego, jaki macie styl korzystania z waporyzatora. Jeśli jesteście bardziej jakimś takim outdoorowym typem, no to, to VEAZY się może okazać lepszy, a jeśli dyskrecja was nie interesuje albo korzystacie głównie w domu, no to, to może lepszy być VENTY. No ale pamiętajcie też oczywiście, że na tych dwóch waporyzatorach świat się nie kończy i, i również na Storz and Bickel świat się nie kończy i warto eksplorować również inne marki, jak chociażby Arizer czy Tinymight na przykład. Dobra, słuchajcie, no to tyle. Dzięki, na razie, cześć.